Dzień dobry. Pytanie otwierające dzisiejszą inspirację brzmi: jak możesz mieć z życia więcej? A dokładnie, jak mając to, co masz, możesz mieć więcej? Czy wzbudziłam Twoje zainteresowanie? Jeśli tak, to super. Im bardziej ten temat skupił Twoją uwagę, tym większe szanse, że będą z tego dla Ciebie jakieś fajne konsekwencje. Witam Was w moim cyklu Pozytywne Inspiracje, które tworzę opierając się na swoim doświadczeniu w pracy z moimi klientami, jak również korzystając z naprawdę fantastycznych już w tej chwili wyników osiągnięć nauki w dziedzinie psychologii biznesu, neurobiologii i psychologii motywacji. Tak, cieszę się, że udało mi się zdobyć Twoją uwagę, ponieważ za tym pytaniem kryje się coś bardzo ważnego dla Ciebie. Otóż chcę, żebyś wiedziała, że nasze emocje i doznania normalnie trwają bardzo krótko, przychodzą i odchodzą. Możemy je przedłużać tylko jeśli świadomie zatrzymamy na nich swoją uwagę. Bardzo sprawni jesteśmy w tym, jednakże niestety tylko w przypadku emocji nieprzyjemnych. Większość z nas ma tendencję do rozpamiętywania każdej tej rzeczy, która miała jakieś negatywne znaczenie dla nas. Potrafimy więc zadręczać się wręcz rozkładaniem na części pierwsze, na przykład jakiejś sytuacji konfliktowej z kolegą w pracy albo nieprzyjemną uwagą od przełożonego. Czasem wystarczy tak naprawdę naburmuszona pani w sklepie, w którym właśnie robiłyśmy zakupy i już. Nasza głowa rozpoczyna ruminowanie, tak się ta czynność fachowo nazywa w psychologii, czyli coś w rodzaju: jak on mógł mi to zrobić, dlaczego ona to powiedziała, no ja im się jeszcze odwdzięczę, a tej kobiecie w sklepie jutro to nagadam do żywego. No i tak właśnie ruminujesz cały wieczór na temat tych wszystkich, w większości naprawdę błahych rzeczy, które spotkały cię od ludzi, często kompletnie niecelowo. Ty akurat byłaś pod ręką, kiedy oni mieli swój zły moment i użyli ciebie, żeby sobie właśnie z tym swoim wewnętrznym dyskomfortem poradzić. A ty teraz psujesz sobie przez to cały wieczór. Co ciekawe, niestety, kiedy z kolei przeżywamy coś miłego w życiu, mamy tendencję do przechodzenia przez takie doświadczenie szybko, jakby w biegu. Czasem nawet w ogóle przez to nie zauważając tych dobrych momentów. Nasz mózg wyewoluował w taki właśnie sposób, że na pewno zauważymy naburmuszoną minę pani sprzedawczyni w kiosku, gdzie kupowałyśmy bilety tramwajowe, ale róże kwitnące na skwerze, przy którym stoi ten kiosk, możemy przeoczyć.
Tymczasem badania potwierdzają, że poprzez takie intencjonalne zatrzymanie się na dłużej, pobycie przez dłuższą chwilę z wszystkimi pozytywnymi emocjami, których w tym dobrym momencie naszego życia doświadczamy, uruchamiamy w sobie jakby taki nowy mechanizm. On pozwala nam potem dokonywać naprawdę niesamowitych rzeczy, a mianowicie odczuwać więcej radości, nadziei, zadowolenia, miłości, wdzięczności, też takiej wewnętrznej siły. To jest taki zastrzyk wysokiej energii, dzięki której następnie jesteśmy w stanie spojrzeć kreatywnie na nasze życie, na jego wyzwania, budować fajne, wspierające nas relacje z ludźmi i wzmacniać siebie i swoją samoocenę. To jest taka dawka witamin dla naszego umysłu, serca i ciała. Tak, ciała również, bo nie ma piękniejszej kobiety niż kobieta szczęśliwa. To właśnie takie rozsmakowywanie się w dobrych chwilach Twojego życia oznacza więc świadome, zamierzone przedłużanie i wzmacnianie doświadczania dobrych rzeczy. No i teraz garść sugestii dla Ciebie, jakie zwyczaje możesz wprowadzić w swoim codziennym kalendarzu, żeby właśnie ćwiczyć takie mięśnie rozsmakowywania się w życiu, które pozwolą Ci mieć życia więcej, mając tyle samo. Po pierwsze, ćwicz zanurzanie się w pozytywnym doświadczeniu. To może być coś, co dzieje się teraz, albo jakieś wspomnienie z przeszłości, albo coś, co dopiero ma się wydarzyć. Chodzi o to, żeby było to coś dobrego, co Cię spotkało, spotyka, albo ma Cię spotkać. A Ty teraz zrobisz z tego coś jeszcze fajniejszego, poprzez właśnie takie zanurzanie się w tym doświadczeniu. Zaangażuj w to swoje zmysły. Może na przykład właśnie pijesz swoją ulubioną kawę, jaki ona ma zapach, jaki ma smak. Zamknij oczy, rozsmakuj się w tym smaku i poczuj, że tak naprawdę oto pijesz właśnie najwspanialszą kawę na świecie. Rozmawiasz z bliską Ci bardzo osobą, rozmowa jest ciepła, wzmacniająca, dobra. Zauważ całe piękno tej waszej relacji. Zauważ, z jakim wartościowym człowiekiem spędzasz ten moment twojego życia. Przynajmniej raz w tygodniu zadzwoń do przyjaciółki, przyjaciela, kogoś, kto jest dla ciebie ważny i opowiedz o jakiejś fajnej sytuacji z twojego życia, która miała miejsce właśnie w tym tygodniu. Zapytaj potem tą osobę, co z kolei dobrego wydarzyło się w jej życiu. I w czasie tej rozmowy pomóż tej osobie rozsmakować się w tym, co ją spotkało. Na przykład mówiąc, jak bardzo ciebie cieszy, że coś takiego się wydarzyło w jej życiu.
Jeśli jesteś mamą, zdecyduj, że zawsze przy wspólnym posiłku będziesz zachęcać swoje dziecko, by dzieliło się z tobą swoimi miłymi doświadczeniami z dnia. Ucz je od małego doceniania każdego swojego najmniejszego nawet sukcesu, ale też aktów życzliwości innych ludzi. W ten sposób będziesz rozwijać w swoim dziecku poczucie sprawczości w życiu, ale też właśnie takie poczucie bezpieczeństwa. Jeśli natomiast masz wrażenie, że twój problem jest większy, to znaczy, że kiedy teraz przewijasz wstecz klatka po klatce swoje myśli z dnia, zauważasz, że przez większość czasu ruminujesz, a dobrym chwilom nie poświęcasz być może w ogóle uwagi i że tak się dzieje prawie każdego dnia, proponuję, żebyś zaplanowała w swoim życiu pewien większy projekt. A mianowicie, abyś pobawiła się w twórcę reportaży. Przez najbliższe 3 tygodnie każdego dnia zrób przynajmniej 3 zdjęcia swoim telefonem komórkowym, które będą dokumentowały właśnie te dobre chwile Twojego życia. Może to być zdjęcie Twojego dziecka rozradowanego, bawiącego się klockami. A może masz na parapecie jakiś piękny kwiatek, który właśnie zakwitł. A może idąc do pracy mijasz jakiś ciekawy architektonicznie budynek, który Ci się podoba, który Cię być może inspiruje. A może już czas na selfie z Twoją radosną miną kobiety szczęśliwej. Możemy naprawdę bardzo dużo zmienić na lepsze w swoim życiu, jeśli temu, co chcemy zmienić, poświęcimy naszą uwagę, a potem energię, która za nią idzie, przekształcimy w konkretne działania i zwyczaje. Trzymam więc kciuki za dobre chwile Twojego życia i życzę Ci smacznego. Pozdrawiam.